Witam w podejściu numer 3. Tamte filmiki wstawiam, nie będę już ich usuwać i tutaj dogrywać całościowo wszystkiego. Powiem tyle, mam jakiegoś pecha i coś z tym telefonem robi, że zamiast to pauzować, ja to wyłączam co chwilę, jakoś nie wiem. Przechodzę z ulubieńcami perfumowymi listopada. Mamy tutaj Cherry Punk, mamy tutaj Okavango, Okavango jest ekstraktem Ella K, marka niszowa dostępna w Moodscentbar, podobnie jak marka dostępna Room 1015, jeżeli chodzi o Cherry Punk, również Moodscentbar. Cherry Punk jest to taka mroczniejsza wersja wiśni, bardzo charakterny zapach. Okavango przepiękne, cielesne, kremowe, białe kwiaty i mamy w nutach akację, ryż, papirus. Takie właśnie otulające, miękkie, cielesne, nabierające mocy, bardzo takie kojące. Cherry Punk jest to mroczniejsza wersja La Cautiva Fueguia, ale już kończę na tym, bo 3 razy podobne informacje nie będę przecież przedstawiała. Przechodzę do zapachu numer 3.
Poznałam samplerka i po prostu pokochałam. Istny eliksir szczęścia. Są filmiki o tym zapachu, tutaj pokazuję flakonik. Flakonik też będzie pokazany właśnie w ramach serii reaktywacyjnej flakonik, flakoniki, raz, dwa, trzy, flakonik, flakoniki. Jest to Celebration Royal Crown. Fenomenalny, esencjonalny, bardzo wyjątkowe cytrusowości z naciskiem na mandarynkę. To jest taka, bym powiedziała, szlachetniejsza i pozbawiona chemiczności wersja Małej Italii Bonda, który poznałam dawno, dawno temu. Przepiękny, taki optymistyczny, istne szczęście w butelce, prawdziwy aromaterapeutyk. No niestety ceny zabójcze. Korek mam od innego Royal Crown, udało mi się zdobyć. Bo akurat kupowałam tester bez korka, żeby właśnie fajniej cenowo wychodziło. Także powiem tak, jest to zapach na pewno wart uwagi i mieć właśnie tak naprawdę jakąś choćby małą ilość, bo po prostu jedno psiknięcie niesamowicie potrafi poprawić humor i, że tak powiem, być takim słoneczkiem w zimowe dni. Bardzo słoneczny. To jest tak naprawdę cytrusowość, tam też jest wyczuwalna mięta, to jest takie troszeczkę ma z Diptyque Hesperides, troszeczkę z Małej Italii, ale właśnie dużo, dużo lepiej, bo Mała Italia niestety wypada syntetycznie. L'ete en Douce, L'artisan. Klimat niewątpliwie kojący, taki sielski, pranie suszone na wietrze i właśnie takie przesiąknięte lipami. Piękna, taka nieprzesadzona, nie nazbyt ciężka, taka przestrzenna pudrowość, wyjątkowo szlachetny. Jeżeli chodzi o drugi zapach, jest to marka niszowa Brosseau, chyba tak to się wymawia, to jest ten Bleu.
To jest zapach czegoś kompletnie innego się spodziewam. Muszę przyznać, że ujął mnie swoją wyjątkową ekspansywnością, wyjątkową intensywnością. Parametry obezwładniające, to jest po prostu zapach zabójca. I on ma taki wydźwięk wbrew nutom, wcale nie kwiatowy, on jest taki właśnie pielęgnacyjno-balsamowy. To jest po prostu taki ciężka balsamowość, bardzo wciągający. Także wydaje mi się, że słusznie zasłużył na miejsce w ulubieńcach listopada. I na tym chyba zakończę. I do kolejnego odcinka.